Gdy w lipcu 1920 roku zaczęto formować ochotnicze pułki szwoleżerów, wiedziałem, że muszę znaleźć się w jednym z nich. Bo jeśli nie Jan Chludziński, wachmistrz Jan Chludziński, to kto? No, prawdę mówiąc, tak myślał każdy w naszym szwadronie CKM. Nie sądziłem jednak, jak ważną misję otrzymam zaledwie 3 miesiące po utworzeniu 201 Pułku. Jest 8 października 1920 roku i nie mam wątpliwości, że Korosteń niedługo będzie nasz. Nasi chłopcy z radiowywiadu przechwycili położenie map sztabowych z rozkładami wszystkich pancerek w okolicy. Ktoś musi dostać się do środka wagonowni w Korosteniu i do sejfu w jednym z wagonów oficerskich. Po cichu. A jeśli nie wachmistrz Jan Chludziński, to kto? Niedobrze. Trochę ich się kręci po wagonowni. Muszę uważać po drodze do pomieszczenia z generatorem i przygotować sobie najpierw drogę ucieczki. Groźny sprzęt, ale i tak nie może równać się z naszym Zawiszą Czarnym czy Huraganem. Psia krew, jeden pilnuje wejścia do wagonu. Jak go wykurzyć? Ktoś idzie. No to zaczynamy. Podobno jest tu jakiś zbiornik ciśnieniowy, który można wykorzystać w celu ominięcia strażników. Ta rura musi mieć drugi koniec z włazem.
Kundel mnie wywąchał.
Взять его! Взять!
Groźny sprzęt. Ale i tak nie może równać się z naszym Zawiszą Czarnym czy huraganem. Psia krew, jeden pilnuje wejścia do wagonu. Jak go wykurzyć? Ktoś idzie. Ciekawe. Ta rura musi mieć drugi koniec z włazem. No to zaczynamy. Podobno jest tu jakiś zbiornik ciśnieniowy, który można wykorzystać w celu ominięcia strażników. Droga ucieczki przygotowana. Tak, tędy.
Кто опять в этой машинном отделении? Кто выключил двигатель?
Śmierdzi jak w bolszewickiej kuchni.
Что случилось с этим пылесосом?
Szybko, do wagonu.
Ach, łatwiejzna. A teraz sejf z mapami. Nawet nie zamknięte. To za mało, żeby powstrzymać wachmistrza Chludzińskiego. Nieźle. Bułka z masłem. Dziękuję pani serdecznie. Otwarte. Komisarz wojny i marynarki Lew Dawidowicz Trocki. Znacznie lepiej. A teraz zobaczmy. Bułka z masłem. No proszę, chłopcy z radiowywiadu mieli rację. Zawsze mają rację. Mam was na widelcu, gołąbeczki. Z taką wiedzą szybko uporamy się ze wszystkimi pociągami pancernymi.